Wielka Księga Detektywa Pozytywki. Zagadka pierwsza, czyli gdzie są moje skarpetki w delfiny? Agencja detektywistyczna Różowe Okulary jest maleńka. Mieści się w niej jedynie stojący na parapecie kaktus. Innej broni detektyw Pozytywka nie posiada. Mini stolik z wymalowaną na wierzchu szachownicą. Dwa składane krzesełka wędkarskie, elektryczny czajnik, który chyba się zepsuł, bo już od 2 tygodni detektywowi Pozytywce nie udało się zagotować w nim wody. No i sam detektyw Pozytywka, właściciel i pracownik agencji Różowe Okulary w jednej osobie. Żaden interesant już tu nie jest w stanie się wepchnąć. No, chyba że w środku nie ma akurat detektywa Pozytywki. Pytanie tylko, po cóż by wtedy ktoś miał przychodzić? Nie jest to jednak żaden problem, przynajmniej zdaniem detektywa Pozytywki, bowiem i tak prawie nigdy nikt się do niego nie zgłasza. Zwykle to on sam trafia na zagadki, które ciekawią go na tyle, że koniecznie chce je rozwikłać. Chociaż czasami ktoś jednak puka do pomalowanych na różowo drzwi agencji. Są to najczęściej dzieci, jedyne istoty, które traktują detektywa Pozytywkę poważnie. Tak było i tym razem. Dzień dobry, wyjąkała maleńka zapłakana dziewczynka. Jesteś Zuzia, wpadł jej słowo detektyw Pozytywka. Mieszkasz 2 piętra niżej. Agencja Różowe Okulary mieści się na poddaszu starej kamienicy, gdzie wszyscy wszystkich dobrze znają. Tak, bąknęła Zuzia. I zginęły mi moje skarpetki w delfiny. Dopiero teraz detektyw Pozytywka zauważył, że Zuzia stoi w klapkach nałożonych na gołe stopy. Jak to? Zdziwił się. Miałaś je na nogach, kiedy zginęły? Nie, Zuzia pociągnęła nosem. Właśnie chciałam je założyć i okazało się, że zginęły. Detektyw Pozytywka zrozumiał, że jeżeli za chwilkę czegoś nie zrobi, Zuzia zaleje łzami całą kamienicę. Wciągnął więc brzuch i zaprosił Zuzię do środka. Dzieci jakoś się tu jeszcze mieściły. To były skarpetki od babci Dany. Zuzia z trudem panowała nad płaczem. W delfiny, moje ulubione. Wczoraj w nich chodziłam i przedwczoraj w nich chodziłam i przedprzedwczoraj w nich chodziłam i dzisiaj też chciałam, ale zginęły. Tym razem Zuzia ryknęła płaczem. Detektyw Pozytywka patrzył na nią strapiony. To musiały być naprawdę ładne skarpetki, skoro Zuzia i wczoraj w nich chodziła, i przedwczoraj w nich chodziła, i przedprzedwczoraj w nich chodziła, i dzisiaj też chciała.
Wiem. Detektyw Pozytywka podskoczył nagle do góry. Idziemy. Jak się okazało, nie musieli daleko iść. Na tym samym poddaszu, tuż obok agencji Różowe Okulary, był mały korytarzyk, a w korytarzyku drzwi do dwóch pomieszczeń. Jedne drzwi kusiły napisem toaleta, drugie zaś suszarnia. I do suszarni właśnie skierował swe kroki detektyw Pozytywka. Tu pomiędzy płachtami białych prześcieradeł, wśród nogawek, rękawów i szalików wisiały... Moje skarpetki w delfiny! Krzyknęła Zuzia. A widzisz, uśmiechnął się detektyw Pozytywka. To chyba sprawka twojej mamy. I wiecie co? Miał rację. Dobranoc.